Cześć, w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o warunkach bezpieczeństwa i obchodzenia się z bronią czarnoprochową. To będzie podstawowy basic, taki zdroworozsądkowy, o czym warto pamiętać. Pierwsza podstawowa, fundamentalna zasada, czy jesteśmy na strzelnicy, czy pokazujemy broń, nigdy nie mierzymy z tej broni do nikogo, nawet w ramach zabawy, nie mierzymy do siebie, zawsze trzymamy lufę na dole, zawsze upewniamy się, że broń nie jest naładowana. Przed po prostu podaniem broni komukolwiek, broń nie powinna być naładowana. Nie robimy też takich błędów, jak widziałem na jednym filmie na YouTubie, że ludzie wyjmują bębenki, ładują przy ręcznym ładowaniu gdzieś na stole za pomocą prasy i zakładają od razu kapiszony. W tym momencie taki mamy sześciostrzałowy bębenek, który jest uzbrojony jak granat. Jeśli upadnie na ziemię, zacznie strzelać. Absolutnie nie. Kapiszony to jest ostatni moment, który zakładamy. Stosujemy się do zaleceń na strzelnicy, czyli zawsze mierzymy w kierunku kulochwytu. Jeśli mamy niewypał i nie wypali nam któraś z komór, tak samo odczekujemy 60 sekund, zanim strzelimy. Widziałem na niejednym filmie na YouTubie, kiedy się zdarzył niewypał, gość pociągnął przeładował jeszcze raz i strzelił dalej. To jest w ogóle niedopuszczalne, bo ten niewypał może po prostu w ramach 60 sekund wystrzelić na komorze z zewnątrz i broń stworzy po prostu piękny granat, który rwie nam rękę. Absolutnie o tym należy pamiętać. Zgłaszamy głośno, że jest niewypał i odczekujemy te 60-30 sekund, strzelamy dalej. Później sprawdzamy tą komorę, tak samo nie patrzymy nigdy w ten sposób. Staramy się robić w jakiś to rozsądny sposób, też w kierunku kulochwytu na strzelnicy. To są bardzo ważne zalecenia, jeśli mamy jakiekolwiek problemy z bronią. Tak samo broń staramy się ładować też na stanowisku bezpośrednim strzeleckim. Jeśli nie jest wydzielone jakieś miejsce do oddzielnego ładowania, nigdy nie chodzimy z nabitą bronią. Tak samo broni nie przewozimy nabitej. Ja rozumiem, że ktoś tam się fascynuje, że chce sobie kupić tą broń jako obronną. Broń czarnoprochowa może być bronią obronną, to jest każda normalna broń, ale myślę, że nie do tego została w tym momencie stworzona i nie jest używana. Bardziej to jest hobby i pasja do strzelania, niż po prostu chodzenie z nabitą po prostu dużą giwerą. Mnie akurat to nie kręci. Bardziej interesuje mnie mechanika, interesuje mnie historia, interesuje mnie przyjemność samego strzelania niż tego typu sprawy. Kolejna sprawa. W przypadku, kiedy strzelamy na strzelnicy, też warto, jeśli mamy niewypał, oczywiście go zgłaszamy, ale też warto mieć ochronę słuchu, o czym mówiłem w jednym z odcinków, mieć ochronę oczu, czyli odpowiednie okulary, co jest ważne. Nie kupujemy okularów w najtańszym sklepie budowlanym, bo one zniekształcają w tym momencie i nie będziemy w stanie nawet z nich trafić dobrze do celu, tylko staramy się poszukać jakichś okularów balistycznych, które nie będą zniekształcać obrazu. Jakie są jeszcze kolejne rzeczy ważne? Tak jak powiedziałem, kapiszony zakładamy na końcu, proch sypiemy za pomocą mosiężnych oprzyrządowania, żeby nie powodowało iskier. I staramy się, żeby tę ilość prochu, którą używamy, i proch był odpowiedniej granulacji i odpowiedniej jakości. Bo są różne prochy, tak zwane nitro i celulozowe, które po prostu mają zupełnie inną wartość spalania. One nie są przeznaczone do tego typu broni. Jeśli na broni jest napisane, że jest broń tylko czarnoprochowa, używamy tylko czarnoprochowego, dedykowanego prochu. Nie używamy nic innego, no żeby nie zrobić po prostu sobie jakiejś krzywdy czy komuś i tyle. To chodzi o to, żeby stosować specyfikacje, jakie podaje po prostu producent. To jest bardzo istotna sprawa. Ja w kolejnych odcinkach pokażę Wam, jaki osprzęt jest potrzebny. W kolejnym odcinku omówię osprzęt, który powinniście mieć do obsługi takiego rewolweru. Pokażę, jak to się wszystko obsługuje, jakie rzeczy są potrzebne. Wytłumaczę w tym rewolwerze, jakie są, no jak się obsługuje, co się ustawia, co się zmienia, na co zwrócić uwagę, jak się konserwuje, jak go czyścić. To będą kolejne odcinki. I jeśli będziecie mieli jakieś pytania, to piszcie pod wątkiem. Mam nadzieję, że jestem w stanie Wam pomóc. Dzięki. Jeśli chodzi o przewożenie, chciałbym dodać jeszcze jedną ważną rzecz i przetrzymywanie w domu. Broń trzymamy rozładowaną, tak jak mówiłem wcześniej. Warto sobie zrobić taką walizkę do przewożenia, w której mamy wszystkie dokumenty, tak jak EKB, i tą walizkę trzymamy zamkniętą, nawet na jakiś symboliczny kluczyk. To jest gwarancja tego, że jakby się cokolwiek stało, czy ktoś próbował się dostać do tej zawartości, nie od razu będzie wiedział, co jest w środku. Lepiej stosować się do takich zasad. Tak jak powiedziałem, to są zasady czysto zdroworozsądkowe, którymi powinniście się kierować. Regulaminy macie na strzelnicach, każda strzelnica ma zbliżone regulaminy, są jakieś odstępstwa od normy. To wszystko się ustala na miejscu, ale mówię, przede wszystkim trzeba się kierować zdrowym rozsądkiem. Jeśli ktoś ma z tym problemy i sobie nie radzi, to nie jest to rzecz przeznaczona dla niego.